Na wstępie chcielibyśmy podziękować Wam za e, subskrypcję naszego kanału, za oglądanie, za lajki. E, bardzo nas to cieszy, że podoba Wam się, podobają na, Wam się nasze realizacje. Oczywiście będzie ich e, więcej. No i tak dzisiaj na przykład jesteśmy w kolejnym ciekawym aucie. E, jest to Dodge Challenger z dwa tysiące dwunastego roku. E, ostatnio bardzo popularne auto, e, import oczywiście z U S A. Taka konkurencja dla Mustanga. Tutaj auto z takim, z takiej wersji bardziej ekonomicznej, tak, z silnikiem o pojemności trzy i sześć dziesiątych litra, mocy trzystu dziesięciu koni. Jest to silnik sześciocylindrowy. No tutaj wiadomo, w takim aucie sporo pali. To jest auto tylnonapędowe, duże, muskularne. Spalanie benzyny według danych statystycznych jest około szesnastu litrów, dlatego klient zdecydował się na montaż L P G. Tutaj został zamontowany produkt polski firmy K M E. <clears throat> I spalanie gazu w takim aucie będzie wynosiło około osiemnastu litrów, czyli oszczędzimy na każdym tysiącu kilometrów blisko trzysta pięćdziesiąt pięć złotych. Gdybyśmy jechali na samej benzynie, koszt przejechania tysiąca kilometrów wyjdzie nam około siedemset złotych, na L P G, no jak już mówiłem, około trzystu pięćdziesięciu złotych. Zbiornik w aucie został zamontowany w miejsce koła zapasowego. No tutaj niestety płyta podwoziowa bazuje z Chryslerem trzysta, więc wnęka nie jest specjalnie duża. Klient zdecydował się na, zbior-, na zbiornik miejsca koła zapasowego. Został tutaj zamontowany zbiornik pięćdziesięciosześciolitrowy, co daje nam około czterdziestu pięciu litrów gazu. No w sumie taki średni zasięg, tak, bo dwieście pięćdziesiąt kilometrów. No ale cóż, no taki urok tego auta. E, I cóż, e, cena. Cena zestawu czy instalacji K M N Evo e, w tym aucie jest to kwota cztery tysiące czterysta złotych i zwrot następuje po około dwunastu tysiącach e, kilometrów. E, no i zapraszamy na kolejny film, w którym pokażemy dokładnie, e, rozmieszczenie komponentów w aucie i oczywiście jakie są zamontowane. Zapraszamy i zapraszamy do oglądania naszego kanału na YouTube.